Nie do poznania. Te trzy słowa idealnie opisują metamorfozę Górki Jasia w Olsztynie. Jeszcze niedawno to miejsce raczej odstraszało niż zachęcało do odwiedzin. Projekt rewitalizacji zakładał stworzenie mieszkańcom przyjaznego terenu, który sprzyjałby miłemu i kreatywnemu spędzaniu czasu.
Bardzo mi się podoba, <laughs> szczególnie synowi, pump track. Jesteśmy tu prawie codziennie.
Bardzo fajnie mi się podoba tutaj e, siłownia, plac zabaw, miejsce, gdzie mogę z, nauczyć syna jeździć rowerem. Także jak najbardziej na plus.
Sprzyja przede wszystkim rekreacji, przychodzenia z małymi dziećmi, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Aktywne były przede wszystkim rady osiedla, które swoją działalność na tym terenie prowadzą, a więc oczywiście w imieniu mieszkańców wnioskowały dosyć wcześnie o to, ażeby ten teren odpowiednio przygotować, zagospodarować i udostępnić do pełnego wypoczynku, zarówno tego turystycznego, jak i rekreacyjnego.
Górka zapewnia rozrywkę mieszkańcom w każdym wieku. W ramach inwestycji powstał plac zabaw, siłownia pod chmurką oraz pump track, prawdziwa gratka dla fanów rowerowych akrobacji. Tor jest na tyle dobrze przygotowany, że idealnie sprawdza się zarówno w przypadku amatorskich zabaw, jak i profesjonalnych treningów. Od samego początku to właśnie ta atrakcja cieszy się największą popularnością.
Jeżeli przyjdziemy w jakikolwiek dzień po, po południu albo w weekend, to można zobaczyć, że co najmniej kilkadziesiąt dzieciaków albo jeździ. Dzieciaków i młodzieży tak naprawdę pojawiają się też osoby w przeróżnym wieku i jest tutaj, no, można powiedzieć, tłum ludzi.
Wyczyny na rowerze, hulajnodze czy rolkach mogą być prawdziwą frajdą. Jednak nawet przy najlepszej zabawie nie można zapominać o własnym zdrowiu. Pump track jest dość wymagającym torem, z którego, tak jak powiedziano, w jednym czasie potrafi korzystać bardzo dużo osób. Z tego względu Urząd Miasta opublikował specjalny film instruktażowy, w którym pokazane są najważniejsze zasady korzystania z tego typu atrakcji.
Kwestia bezpieczeństwa i poruszania się oczywiście bezpiecznego na tym pump tracku jest niezwykle ważna dla naszych pociech, bo przecież musimy zawsze pamiętać o ich zdrowiu i, że, i tym, żeby korzystając z tych atrakcji oczywiście nie popełnić jakiegokolwiek błędu.
Całość inwestycji związana z rewitalizacją Górki Jasia kosztowała osiemset tysięcy złotych. Część środków na to zadanie pozyskano z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Wymyśl swoje miasto. To hasło już ósmej edycji Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego. Mieszkańcy kolejny rok mogą decydować, w jaki sposób zostanie spożytkowana część budżetu miasta.
Tym razem pula środków na realizację projektów wyniesie ponad sześć i pół miliona złotych.
Każdy może złożyć wniosek online. Wnioski do budżetu obywatelskiego mogą być składane od siódmego lipca do dziesiątego sierpnia.
Pracownicy urzędu służą pomocą w wypełnianiu wniosków. Przypomnijmy, że w przedsięwzięciach miejskich i osiedlowych wyróżniono tak zwane projekty twarde, czyli te o charakterze inwestycyjnym, oraz projekty miękkie. Te z kolei obejmują działania kulturalne, edukacyjne, społeczne oraz sportowe. Zespół koordynujący oraz opiniujący, oceniając wnioski, będzie brać pod uwagę kilka kryteriów. Pierwszym jest limit finansowy.
Limity te są różne dla każdego osiedla, ponieważ są uzależnione od liczby mieszkańców. Limity są od trzystu tysięcy do stu sześćdziesięciu. Oczywiście trzysta tysięcy to limit projektu osiedlowego na największym naszym osiedlu, czyli w Jarotach.
Natomiast jeżeli chodzi o projekty miejskie, limit wynosi pięćset tysięcy złotych. W tym przypadku potrzebne jest pięćdziesiąt podpisów poparcia. Kolejną rzeczą jest katalog zadań gminy. Jest on bardzo szeroki, jednak głównie odnosi się do tak zwanego mienia gminy, czyli możemy realizować projekty, które znajdują się na jej terenie. W ubiegłym roku udało się skonkretyzować kryteria oceniania. Jednym z nich jest kryterium ogólnodostępności.
Jeżeli rzeczywiście wspólnie podejmujemy decyzję poprzez głosowanie na jakiś projekt, że chcemy na przykład jakiejś zmiany w naszym otoczeniu, to musi być to zmiana, z efektów której mogą korzystać wszyscy mieszkańcy.
Ponadto efekty zgłaszanego projektu muszą służyć głównie mieszkańcom, a nie tylko turystom. Warto przypomnieć, że projekt może składać każdy mieszkaniec Olsztyna niezależnie od wieku. Szczegółowe informacje znajdują się na stronie w w w kropka bip olsztyn kropka e u.